Witajcie w odcinku 20. I pozdrawiam użytkowników KitKat, Oliwier Mrożek, Jan Kokos, Beluga i Maciejka. Zapraszam do oglądania.
Dobra, pokażę tym cwaniaczkom, że ich ekipa STR jest do bani.
Haha, mówiłem temu Redbarowi, że ja będę pierwszy. Ups, wygadałem.
No elo elo.
Elo, o nie, to Stumble Guys, huch, okej, jesteśmy gotowi.
Skoro jesteście gotowi, to wojna. O, widzę, przemyśleliście sobie strategię. Ale mam asa w rękawie, którego nawet widzom nie powiedziałem. Niestety przez to już nie mam pieniędzy, ale opłacało się.
Asa w rękawie, ha, ciekawe, na pewno nie masz, my obmyślaliśmy ten plan 3 godziny, a jak masz tego asa, to pokaż.
No dobra, pokażę.
Czemu akurat mnie?
No bo pierwsze chcę ciebie pokonać dlatego, że eliminuję was pojedynczo. Tak jak ci mówiłem, że na ciebie też przyjdzie czas.
Aha, czyli tak chcesz się bawić. Dobra GTA, wykańczamy go i to porządnie.
Okej. Wygraliście.
A pamiętasz, co zrobiłeś Fortnite'owi?
Nie. A niby co zrobiłem?
On cię prosił, byś przestał, a ty go nie posłuchałeś i go pokonałeś, więc karma wraca.
Nie czekajcie. Dogadamy się jakoś?
Ha, a teraz sam prosisz, więc zobaczysz, jak czuł się Fortnite.
Dziękuję za oglądanie. I jak wiecie, był to ostatni odcinek z sezonu trzeciego. Więc tak jutro zrobię zwiastun i odcinek z całego sezonu. A w poniedziałek lecimy z sezonem czwartym. Do jutra.